Ten quad ma więcej wspólnego z motocyklami niż większość quadów przeprawowych, jakie znacie, dlatego że tutaj jest, uwaga, mokre sprzęgło, czyli tak jak w większości motocykli. O wadach i zaletach takiego rozwiązania za chwilę. Zabieram Was dziś do lasu, ale spokojnie, nie będziemy łamać prawa, pojedziemy w takie miejsca, gdzie można jeździć na szczęście na quadach. Jedziemy! Oczywiście to mokre sprzęgło to tylko jakiś szczegół techniczny. Ja powinienem zacząć od tego, że tutaj są wszystkie te rzeczy, które powinny być w każdym szanującym się rasowym quadzie przeprawowym. Jest wyciągarka, załączany napęd na cztery koła, blokada dyferencjału, jeszcze wiele innych rzeczy, o których za chwilę. Jak widzicie, kask typowo turystyczny, jako że my na co dzień przede wszystkim robimy filmy o motocyklach, jeździmy na motocyklach, to zaznaczam tutaj na początku, że nie jestem jakimś super profesjonalnym kierowcą quadów. Jeżdżę na nich od czasu do czasu, rekreacyjnie, więc nie będzie to taki, wiecie, zawodowy test kogoś, kto spędza pięć godzin każdego dnia na quadach. Ja jeżdżę na nich kilka razy w roku. I dziś mam zamiar pojechać na przyjemną wycieczkę. To będzie rekreacyjna, turystyczna jazda, bo też mam wrażenie, że właśnie do tego został stworzony ten quad, którego dziś testujemy. Quadem, którego zabraliśmy na dzisiejszą całodniową wycieczkę do lasu, jest Loncin XWolf siedemset. I co ciekawe, to dokładnie ten sam model, który również nazywa się XWolf siedemset, chyba we wszystkich krajach Europy Zachodniej występuje pod nazwą Goes, a nie Loncin. Prawdopodobnie wyłącznie kwestia marketingu, nazewnictwa. Goes jest tam lepiej rozpoznawalny. Tak czy inaczej, producentem jest znany i również dość dobrze rozpoznawalny przecież chiński Loncin. Jeżeli chodzi o pierwsze wrażenia i o takie cechy charakterystyczne tego quada, to do głowy przychodzą mi dwie. Po pierwsze to jest ta jednostka napędowa, dlatego że mamy tutaj jednocylindrowy silnik o pojemności siedemset centymetrów sześciennych. Nie przychodzi mi do głowy żaden quad konkurencyjnych marek, który ma aż siedemset centymetrów sześciennych pojemności z jednego cylindra. I to jest ciekawostka. Druga cecha charakterystyczna to jest wygląd tego quada. On naprawdę bardzo fajnie, sexy wygląda. Oczywiście i z przodu, i z tyłu LEDowe oświetlenie, kształt tych lamp, linie, to jak on został narysowany. No i ta kolorystyka też, trzeba przyznać, bardzo ciekawa. Pokażę Wam tak szybko, co tutaj się dzieje na pulpicie i co do czego służy, bo tych guziczków jest kilka. Jak ktoś jeździ na quadach, no to siada i od razu w zasadzie w pierwszej sekundzie wie, co do czego służy. Ale jeśli nie jeździliście, no to tak szybko.
Przekręcamy kluczyk, przed nami fajny, nowoczesny, kolorowy wyświetlacz tutaj. No i teraz tak, guziczki. Tutaj wiadomo, obsługa świateł, przycisk rozrusznika, kierunkowskazy, awaryjne, klakson, jak w motocyklu. Tym obsługujemy wyciągarkę, która znajduje się tam z przodu. Tutaj mamy zmianę przełożeń. Oczywiście jest tu pełny automat, jak to w większości, przytłaczającej większości quadów przeprawowych. Tutaj nie mamy, tak jak w motocyklu, manetki gazu. Zamiast rolgazu jest po prostu pod prawym kciukiem przycisk. Tutaj mamy różne tryby. Teraz jest neutral, jak w samochodzie z automatyczną skrzynią biegów. Możemy do przodu, możemy do tyłu. Jest też tutaj taka literka L, to oznacza low. Jak chcecie tak bardzo wolno przez jakieś przeszkody terenowe, to wtedy włączacie sobie to przełożenie i wolno się przez nie przetaczacie. Tutaj dzieje się z prawej strony, pod prawym kciukiem, bardzo dużo ważnych rzeczy, dlatego że tutaj zmieniamy napęd. W tym momencie jest na dwa koła. Wciskam jeden przycisk, jedno dotknięcie i już mam zapięty napęd na wszystkie cztery koła. Kiedy jest zapięty napęd na wszystkie cztery koła, dodatkowo mogę sobie włączyć blokadę przedniego dyferencjału. Kolejnym z wymogów tej homologacji jest ograniczenie prędkości maksymalnej do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale ten akurat konkretny egzemplarz został odblokowany. Także można go kupić, można później zlecić to komuś, kto się na tym zna, aby go odblokował, no i wtedy już jest w stanie pojechać w okolicach stu kilometrów na godzinę. Wspominałem o tym jednocylindrowym silniku, o tej siedemsetce, nie mówiłem jakie osiągi. sześćdziesiąt sześć niutonometrów momentu obrotowego, trochę poniżej pięćdziesięciu koni mechanicznych mocy. No tak, już zapomniałem, jak to jest, poczucie prędkości w terenie. Jechałem teraz sześćdziesiąt kilometrów na godzinę i w ogóle ojej, jakbym jechał tak normalnie motocyklem gdzieś po trasie, to pewnie już by było przy stu czterdziestu takie odczucie, więc trzeba się przyzwyczaić, trzeba się oswoić. W terenie prędkość odczuwa się kompletnie inaczej. Dostęp do tego silnika i tu zdecydowanie na plus. Widzicie ta plastikowa osłona? Wystarczy zrobić tak i odpowiednim ruchem ją po prostu zdejmujemy. Tutaj możecie sobie sprawdzić poziom oleju silnikowego, wykonać jakieś podstawowe czynności serwisowe, jeśli potraficie sami. Ja nie potrafię. Felgi oczywiście aluminiowe. Hamulce tarczowe na wszystkich kołach. Ciśnienie do tej naszej jazdy testowej, jakie mamy w oponach, dopompowaliśmy tutaj do jednego bara. Wiem, że wiele osób jeździ na niższych, czasami nawet znacznie niższych ciśnieniach, ale jako że nie planowałem tutaj żadnego hardkorowego offroadu, tylko tak jak powiedziałem na początku, rekreacyjną jazdę, no to ten jeden bar jest tutaj absolutnie optymalnie. Wracamy za kierownicę i oglądamy, co tutaj jeszcze jest, bo nie wszystko omówiłem. Omówiłem przełączniki na kierownicy, wspomniałem o kolorowym wyświetlaczu, ale tutaj z prawej strony znajdziecie jeszcze gniazda. Nie gniazda ptasie, tylko gniazda oczywiście ładowania. Jest dwanaście wolt, tak zwane gniazdo zapalniczki i oczywiście wejście U S B. I tam dalej, pod prawą ręką, Jest taki odkręcany, trochę jak w kajaku, wiecie. Taki schowek, gdzie można sobie wrzucić telefon, portfel, kanapkę na drugie śniadanie. Tutaj z kolei, za lewą nogą, jest korek wlewu paliwa i tego paliwa mieści się tutaj naprawdę dużo, bo aż dwadzieścia pięć litrów. Nie sprawdziłem tego jeszcze, ale słyszałem, że to oznacza w okolicach trzystu kilometrów zasięgu na jednym tankowaniu, czyli całkiem niezła wycieczka. To jest zabawne, bo jestem przyzwyczajony, że jak wjeżdżam motocyklem w taki kopny piasek, jeszcze pod górkę, no to już by się robiło nerwowo, jechałbym troszeczkę tak bardziej asekuracyjnie. A tutaj nawet nie przełączyłem napędu na cztery koła i w ogóle jakbym jechał po asfalcie, w ogóle żaden problem dla niego. To jest fajne, bo wsiadam i czuję się tak, jakbym potrafił jeździć na kładach, chociaż przecież wcale nie potrafię. Tutaj w tej wersji w standardzie mamy bardzo wygodne oparcie dla pasażera z takimi solidnymi uchwytami do trzymania. Ale uwaga, jeden ruch ręki, bardzo fajny mechanizm i mamy zdemontowane. Chyba łatwiej niż fotelik dla dzieciaka do samochodu. Potem jak zdemontujemy sobie tylną kanapę, to możemy zabrać jakieś bagaże, nie wiem, kłodę drzewa na ognisko. Możemy też łatwo teraz zdemontować to przednie siedzenie jednym pociągnięciem ręki, a pod tym siedzeniem z kolei znajduje się akumulator i dostęp do filtra powietrza. Jeśli chodzi o akumulator, to właśnie przed chwilą w danych technicznych znalazłem taką ciekawostkę. trzydzieści dwie amperogodziny. To jest naprawdę konkretny akumulator, większy niż na ogół w tego typu kładach. Jestem przekonany, że konstruktorzy nie wpadli na takie zastosowanie, ale właśnie odkryłem, że jak sobie zdejmiecie to tylne siedzenie, to możecie je wykorzystać, na przykład, nie wiem, siedząc przy ognisku i sobie tutaj trzymając nad ogniskiem kiełbaskę. Macie najwygodniejsze siodełko na świecie. Jest po prostu znakomicie. Można się też na przykład tak poopalać, można odpocząć, założyć i pojechać dalej. Rewelacja. To jest, to, to jest piękne, naprawdę. <laughs> W danych technicznych napisali, że tu jest dwieście osiemdziesiąt milimetrów prześwitu. Mi takie liczby nic nie mówią. Nie mam punktów odniesienia. No w praktyce to jest tak, że jak nie macie doświadczenia w jeździe na quadzie przyprawowym, to jest bardzo dziwnie, bo widzicie jakieś przeszkody i myślicie sobie, no nie, nie, no tam to się nie da wjechać. No i podchodzi ktoś, kto jeździ na kładach i mówi wam, chłopie, no w ogóle tutaj na luzie wjedziesz. No i rzeczywiście wjeżdżasz i się dziwisz, że ojej, to ten quad aż w takie miejsca może wjechać. Na początku jest to trochę zaskakujące. Trzeba się przełamać, jak dużo można takim urządzeniem.
Tutaj jak z tyłu zajrzycie pod spód, pod nadkole, to znajdziecie takie osłony termiczne w newralgicznych miejscach, w okolicach układu wydechowego. No i właśnie, teraz z cyklu Motogen uczy. Jest taki trend, nie wiem czy w Polsce, ale na pewno w, na przykład w Stanach Zjednoczonych, że tutaj zdejmuje się tą końcówkę, wystarczy odkręcić trzy śruby i po to, żeby wydech pracował głośniej, żeby było nas bardziej słychać, żebyśmy robili więcej hałasu, to wyciąga się na końcu, jest taka siateczka. I tak nie robimy. Błagam, nie róbcie tak. Wydech rzeczywiście będzie pracował troszeczkę głośniej, chociaż i to dla mnie jest wadą w przy-, przypadku quada, szczególnie takiego rekreacyjnego, gdzie chcę przejechać na przyjemną wycieczkę i nie widzę powodu, aby zakłócać na przykład życie leśnych zwierząt, w ogóle bez sensu. No ale dobra, poza tym, że on pracuje głośniej, ta siateczka jest od tego, żeby wyłapywać iskierki. Jak czasami gdzieś tam, wiecie, schodzicie z obrotów, coś strzeli w wydech, tu może nawet płomień pójść. I ta siateczka jest właśnie od tego. Jak tej siateczki nie będzie, to możecie na przykład podpalić wysuszoną ściółkę leśną. I to może się skończyć naprawdę dramatem. Więc zdecydowanie odradzamy takie tuningowe zabiegi, bo nie prowadzą do niczego dobrego. Mówiłem wcześniej, że tego prześwitu dwieście osiemdziesiąt milimetrów i że to tak trudno jakiś punkt odniesienia znaleźć, że to takie mało miarodajne. To teraz podam Wam kolejną liczbę. siedemset dwadzieścia milimetrów możliwego brodzenia, głębokości jakiejś kałuży czy rzeki, w której brodzicie. I ja specjalnie się przygotowałem, żeby Wam pokazać, ile to jest siedemdziesiąt dwa centymetry. Bo to jest tyle, a to oznacza, że możemy nim brodzić mniej więcej w wodzie do tej głębokości. No te quady, na których jeździłem do tej pory, to tak zalecano, żeby tak brodzić mniej więcej do wysokości tych podestów. To oczywiście zależy od konstrukcji, od tego, gdzie on sobie zaciąga powietrze, jeszcze od kilku innych rzeczy. No tutaj siedemdziesiąt dwa centymetry, to już jest całkiem głęboko. Poszukam w okolicy, ale dawno deszcz nie padał, a rzeczki żadnej też tutaj nie uświadczymy, więc pozostaje liczyć na to, że gdzieś jakaś kałuża jeszcze nie wyschła do końca. Jedziemy szukać. Już na początku mówiłem Wam o tym wyglądzie, o tym, że to jest naprawdę fajnie zrobione. Zobaczcie, teraz się troszeczkę przykurzyło, ale ten pasek LEDowy tutaj z tyłu to robi taką robotę. No, wieczorem to już w ogóle będzie, świetnie to wygląda. E, tutaj pod spodem jest schowek. Nie jest on za wielki, no ale coś nie coś można tutaj wcisnąć. Namiot nie bardzo, ale mały hamak i śpiwór, o to już tak. Aczkolwiek, jeśli chcecie przewozić więcej, na przykład namiot albo drewno na ognisko, no to tutaj z tyłu macie spory bagażnik i kolejny bagażnik jest jeszcze z przodu, więc tego wszystkiego rzeczywiście można ze sobą zabrać dużo, więcej niż na motocykl turystyczny.
No dobrze, na samym początku wspominałem o tym, że mamy tutaj mokre sprzęgło, czyli oczywiście też olej silnikowy musi być odpowiedni, zawsze musi być odpowiedni. No tutaj bardziej taki jak w motocyklach niż jak w samochodach. No ale co z tego wynika, że mokre sprzęgło? Tak organoleptycznie, no to przede wszystkim zauważyłem, że bardzo łatwo tutaj się zmienia te tryby tej automatycznej przekładni. To bardzo gładko chodzi. Często w quadach to jest tak, jakbyście po prostu taki wielki kij wsadzili w kupę kamieni i próbowali nim gdzieś tam tymi kamieniami, pomiędzy tymi kamieniami grzebać, że to nie chce wchodzić, zacina się, przycina się. Tutaj bardzo płynnie, właściwie mogę jednym palcem sobie zmieniać i to jest ekstra. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to sprzęgło ma zapewnione lepsze chłodzenie. I tutaj właśnie przyświecało konstruktorom tego quada takie założenie, żeby to był sprzęt trwały, żeby on był na lata, żeby to wszystko działało. No i to właśnie mokre sprzęgło jest też jednym z tych elementów, w których chodziło o to, żeby ono było zawsze lepiej chłodzone i żeby tam w ciężkich warunkach też nic się z nim złego nie działo. No dobrze, ale gdyby to było tak wszystko pięknie, to przecież wszyscy robiliby w quadach mokre sprzęgło i to musi się wiązać też z jakimś minusem. No minusem jest to, że ta reakcja tutaj nie jest aż tak agresywna. Nie ma tutaj aż takiego walnięcia jak w niektórych dużych, mocnych quadach przeprawowych. On jest dużym, mocnym quadem przeprawowym, ale nie reaguje w taki sposób agresywny, w taki bardzo zero-jedynkowy. Jest taki troszkę bardziej wygładzony po prostu. XWolf siedemset. Loncin, Loncin, Loncin. Jakbym nie powiedział, to na pewno znajdzie się kilkanaście osób w komentarzach, które powiedzą mi, że powiedziałem źle, więc z góry sorry, że powiedziałem na pewno źle. Wyciągarka. No mamy tutaj stalową linkę, solidną, mocną. Jeśli chodzi o uciąg tej wyciągary, to jest trzy tysiące funtów, co oznacza chyba tysiąc pięćset kilogramów. Dałem Wam właśnie kolejny pretekst, abyście mogli w komentarzach mi napisać, że coś powiedziałem źle. Plastiki. Przed testem tego quada rozmawiałem z człowiekiem, który składał nie tylko tego, ale też wiele podobnych quadów i quady innych marek. I on powiedział, że to, na co zwrócił tutaj uwagę, to właśnie spasowanie tych plastików, że one naprawdę fajnie się ze sobą spasowują, że one są takie, wiecie, nie są takie trzeszczące, nie są takie kruche, tylko bardziej przyjemne w dotyku i w obyciu. No i że ten poziom jakości tych plastików tutaj w przypadku tego modelu jest naprawdę na plus. Tu z tyłu oczywiście jest hak, no jakby mogło nie być. Jest też specjalne złącze, więc jak podepniecie przyczepkę, to będą w niej światła, kierunkowskazy i wszystko. Tu pod spodem, pod wahaczami są takie fajne osłonki. One są wykonane z tworzywa sztucznego. Co tam jeszcze głębiej? Dalej zaglądam. Hmm, powiedziałbym coś jeszcze więcej, ale chyba musimy zmienić miejsce i stąd uciekać, bo atakują mnie tutaj jakieś krwiożercze mrówki, więc uciekamy dalej. Tylko żeby być tak do końca uczciwym, to muszę powiedzieć, że to tu, co jest Aluminiowe. Normalnie w oryginale jest z tworzywa sztucznego. Tutaj po prostu za-, została założona już taka akcesoryjna osłona. Oczywiście można dokupić taką osłonę już konkretnie dla tego modelu, która jest produkowana, natomiast jest to aluminiowa, solidna osłona akcesoryjna. Tutaj oczywiście te wszystkie elementy na nadkolach są wykonane z takiego tworzywa, które no, jest po to, żeby chronić ten piękny lakier przed tym, jak tu się będą jakieś różne patyki, badyle i inne rzeczy tłuc pomiędzy nadkolem a oponą. Podobnie jest z tyłu, jest to wszystko tutaj tak fajnie zabezpieczone. Jest to też dość elastyczne po to, żeby się nie połamało. Może się to wyginać, odginać, wraca do swojego poprzedniego położenia. Jeśli chodzi o to nadwozie, mnie osobiście ten kolor najbardziej się podoba. Może być jeszcze czarny albo czarny z takimi pomarańczowymi dodatkami. Ten podoba mi się najbardziej, chyba dlatego, że nie potrafię go nawet nazwać. Tutaj ustawię. No i właśnie, no to tak pięknie pracuje, gładko, bez żadnego problemu. Do tej pory z tymi zmianami przełożeń miałem złe doświadczenia. Tutaj faktycznie to jest bardzo fajne. To teraz atakuję tą górkę. Nie, po co mi na cztery koła? Myślę, że na dwa powinno wystarczyć. No w ogóle nawet nie było to dla niego <laughs> żadnym, jakim w ogóle nie zrobiło na nim wrażenia, tak jakbym jechał dalej po prostej. On nie, on nie widział tej górki. To... Są tutaj jeszcze takie rzeczy, o których się dowiedziałem, informacje, które zdobyłem, ale których nie jestem w stanie sprawdzić sam w trakcie testu. Na przykład powiedziano mi, że ta rama została tak zmieniona, przekonstruowana, że jest teraz o około trzydzieści procent sztywniejsza, bardziej wytrzymała od ram, jakie stosuje konkurencja w swoich quadach. No i nie wiem, no to są tylko słowa, no mogę wierzyć na słowo lub nie, że rzeczywiście ta rama jest taka bardziej wytrzymała, ale no co mi da, że ją podotykam. Pozostaje wierzyć lub nie. Kolejna rzecz, o której wiem, ale nie mogę tam zajrzeć. Podobno to powietrze, które jest stosowane do tego, żeby chłodzić przekładnię, jest później wykorzystywane też do tego, aby chłodzić dodatkowo elementy układu wydechowego. Podobno to takie fajne, innowacyjne rozwiązanie. Też pozostaje mi wierzyć na słowo. Na zakończenie cena, bo to chyba jest dość ważna rzecz. Około trzydziestu sześciu tysięcy złotych za tą siedemsetkę, za tego Wolfa siedemset trzeba zapłacić. Wyłącznym importerem w Polsce jest Benyco i wszystkie linki niezbędne do tego, żeby uzyskać więcej informacji technicznych albo żeby sobie na przykład takiego quada kupić, być może wypożyczyć, nie wiem. W każdym razie wszystkie linki umieszczę Wam w opisie pod tym filmem. Przynajmniej wszystkie, jakie znajdę. Mam nadzieję, że uda się jeszcze jakimś quadem w tym roku pojeździć, bo bardzo lubię to jako odmianę dla motocykli. Swoją drogą to w garażu powinien być nie tylko motocykl, przynajmniej jeden, ale też na jakiegoś quada miejsce powinno się znaleźć. Do zobaczenia.